Ewangelia dzisiaj podaje nam modlitwę Ojcze Nasz. Jezus uczy jej uczniów na ich prośbę i też pamiętamy dokładnie, że mamy dwie wersje tej modlitwy, dwa różne sposoby, które Jezus dał swoim apostołom. Ta Łukaszowa wersja trochę krótsza i bardziej rozbudowana Mateuszowa, ale też w innym miejscu w kontekście całej Ewangelii ona jest podana. Chciałbym dzisiaj się zatrzymać nad zaimkami dzierżawczymi, które wyrażają posiadanie, co jest czyje. I co prawda mamy dziś w Ewangelii na siedemnastą niedzielę roku C wersję Łukasza, mam na myśli modlitwę Ojcze Nasz, ale ja będę korzystał z wersji Mateuszowej, dlatego że tam te, te zaimki, nad którymi chcę się zatrzymać, są wyrażone jaśniej. Mówię dokładniej o słowie nasz, czy, czy nasza, czy nasze, czyli coś, co wyraża naszą własność. I mamy takie trzy określenia w tej modlitwie, które Jezus nauczył uczniów. Znowu powtarzam, to jest, mam na myśli wersję Mateuszową. Najpierw sobie przypomnijmy te cztery fragmenty i, i spróbujmy je króciutko omówić. Zaczynamy od dla mnie zawsze szokującego określenia Ojcze nasz. To jest początek modlitwy i pierwszy ten zaimek ym, wskazujący na własność naszą. Potem mamy chleba naszego, potem nasze winy i naszym winowajcom, czyli naszych winowajców. Wydaje mi się, że te cztery zaimki, choć określają tę samą osobę, czyli nas, my, to jednak wyrażają jednocześnie cztery zupełnie różne sposoby patrzenia na, na własność, na to, co jest nasze, co do nas należy. No to po kolei. Zaczynamy od tego, że mówimy Ojcze nasz. Kiedy mówimy, że coś jest nasze, mój dom, moje życie, mój samochód, moje pieniądze, mój czas, zwykle mamy na myśli to, że możemy dysponować tym, co mamy, że ta nasza własność, należąc do nas, jest pod naszą kontrolą, no, w mniejszym czy większym stopniu powiedzmy, ale tak czy siak przypisujemy sobie prawo do decydowania o tym czymś. Jeśli to jest czas, to ja go mogę komuś ofiarować albo nie. Moje pieniądze, no to wydam w taki czy inny sposób. Mój dom, no więc ja mam do niego klucze i ja wchodzę do niego, kiedy chcę, a nie ty. Kiedy mówimy jednak Ojcze nasz, to te zasady własności nie obowiązują. One są jednak zupełnie inne, no bo to, że Bóg jest naszym Ojcem, Zupełnie zmienia rozumienie tego zaimka nasz. W ogóle zaczynając tę modlitwę i mówiąc Ojcze, jasno wyrażamy, kto jest pierwszy. No bo najpierw jest ojciec, potem jest dziecko. Oczywiście, jeśli mówimy ojcze, no to z taką myślą, że ja wypowiadam te słowo jako dziecko, bo nie mówię ojcze czyjś, ojcze Jezusa, tylko mówię ojcze nasz, czy jakby ojcze mój, w tym sensie, że ja to mówię jako dziecko. Czyli ojciec zawsze jest pierwszy, dziecko przychodzi później, dziecko rodzi się jako działanie ojca. Czyli ta, ta pewna własność, o której mówimy Ojcze nasz, nie jest jakąś własnością absolutną. To nie my jesteśmy panami sytuacji, tylko Ojciec. Dalej, to, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że możemy w ogóle mówić na Boga Ojciec, nie wynika z naszego działania czy z nas samych. Jesteśmy dziećmi Boga poprzez przyjęcie Go, czy Jego przyjęcie nas do, do Jego rodziny, tak to określmy. To On czyni nas dziećmi, a nie sam fakt, że my istniejemy. Nie sam fakt, że przychodzimy na świat. Stajemy się Jego dziećmi ze względu na Jego miłość, Jego decyzję, która nie jest zbudowana na tym, co jest w nas. Jedyną wartością, jaką mamy, to to, że zostaliśmy przez Boga stworzeni i to, że jesteśmy przez Niego kochani. Czasami nam się wydaje, że robimy rzeczy wspaniałe, piękne, dobre i one zasługują na jakąś łaskę, czy na to, że powinniśmy być traktowani, czy powiedzmy wysłuchani przez Pana Boga. Ale to nie jest tak, bo my działamy jakby w jakiejś bańce, jakbyśmy byli jakimiś małymi stworzeniami zamkniętymi w jakiejś bańce mydlanej i wszystko, co robimy, odbywa się tam w środku i w ogóle nie przedostaje się do, do świata poza tę bańkę. Jeśli ktoś oglądał cykl filmów Gwiezdne Wojny, to tam są te różne takie walki, Lord Vader taki i w ogóle ja jako dziecko pamiętam, byłem w kinie na pierwszej części i bardzo mnie ona zafascynowała, bardzo, bardzo polubiłem ten cykl. I tam są, zresztą w innych filmach też, ale jakoś to mi się skojarzyło, że tam są takie momenty, kiedy są jakieś gwiazdy, które mają swoje pole siłowe. I teraz, żeby gdzieś się wydostać, wylecieć statkiem kosmicznym poza tę planetę, czy gwiazdę raczej, trzeba wyłączyć to pole siłowe, które trzyma wszystko. I też odwrotnie, nieraz jest takie pole, które y, zatrzymuje statki, które chciałyby wlecieć na, na orbitę, czy chciałyby dostać się na jakąś tam planetę, y, ale to pole siłowe zatrzymuje z jakimś takim parasolem ochronnym i trzeba wyłączyć ten parasol, to pole siłowe, żeby można tam się dostać. I trochę tak jest z nami. Jesteśmy w takim polu siłowym zamknięci i robimy wspaniałe rzeczy, to i tamto, ale to się nigdzie nie wydostaje. W tym sensie, że nie ma to żadnej wartości, jeśli nie będzie przyjęte przez Pana Boga. Dobro, które czynimy, nie ma wartości samo w sobie.
Ono jest dobrem o tyle, o ile jest zgodne z wolą Bożą. Nie my stanowimy o tym, czy coś jest dobre, czy złe, nasze działanie, czy co tam innego, tylko Pan Bóg. Więc jesteśmy Jego dziećmi ze względu na Jego wolę, na Jego decyzję, na Jego miłość. No i kiedy mówimy Ojcze nasz, to to wszystko wyrażamy. Nie mówimy, że możemy Bogiem kierować, dysponować, manipulować, że kontrolujemy Go. Mówimy raczej, że Go mamy, co oznacza Jego decyzję przyjęcia nas. To, to, to ten zaimek nasz y, wyraża raczej nasze ubóstwo, nasze niemanie, jeśli tak można to określić, które zmienia się na, na to, że mamy Ojca tylko dlatego, że On zdecydował się nim być, że nas wybrał, że nas adoptował, jeśli tak to by można było też określić. Więc to, to jakby troszkę uzdrawia te nasze zapędy do tego, żeby wszystko kontrolować, decydować i mieć poczucie bezpieczeństwa z racji na coś, co mam, co sobie mogę zagwarantować, co sobie schowam w kieszeni i jestem już bezpieczny. Tego nie mamy. To określenie Ojcze nasz no, wyzbywa nas tych, tych złudnych myśli i gwarantuje nam bezpieczeństwo na innych zasadach. Nie ze względu na to, kim jesteśmy, czy co robimy, czy co mamy, ale ze względu na to, kim jest Bóg, co robi, jaki jest. Drugi zaimek to jest chleba naszego. Tu jest troszkę podobna sytuacja. Chociaż Pan Jezus nauczył nas, że mamy mówić chleba naszego, czyli coś, co no, jest naszą własnością, bo, bo ten chleb jednak musimy wziąć, musimy go mieć, musimy go zjeść, żeby żyć, żeby przetrwać, żeby mieć siły. Ale znowu, ten chleb jest nam dany przez Ojca, jest nam zagwarantowany, bo prosimy o to, by go mieć. Chleba naszego daj nam. Tak jakbyśmy mówili, no nie mamy chleba naszego. No jak nie macie nasz, waszego chleba, jeśli jest wasz? Jak możesz nie mieć czegoś, co jest twoje? I teraz to określenie drugie, chleb nasz, jest wyjaśnieniem obietnicy. Bardziej mamy rzeczy, które Bóg nam obiecuje, niż te, które sobie możemy sami zdobyć. Bardziej mamy chleb powszedni obiecany przez Boga, niż Adam i Ewa w raju mieli owoc zakazany, który sobie przywłaszczyli. No mogli powiedzieć, owoc nasz, który zerwaliśmy, to jest nasz, nasze. Myśmy to zerwali, zjedli, zdecydowali się, żeby go mieć. Więc możemy coś mieć najbardziej wtedy, kiedy Bóg nam to obiecuje. To jest najbardziej nasze. To jest ta, ta największa naszość, jaka istnieje w galaktyce wszelkiej, czyli obietnice dane przez Boga.
I na przykład tak możemy też widzieć, mówiliśmy Ojcze nasz, ale, ale też możemy widzieć naszego Pana Jezusa Chrystusa. Oczywiście to wyraża też Jego władzę nad nami, ale też to, że my Go mamy, ponieważ dał nam Go Ojciec, obiecał nam Go Ojciec, co jest zresztą uzasadnionym połączeniem chleb powszedni nasz i nasz Pan Jezus, bo On jest tym chlebem, który musimy spożywać, żeby żyć duchowo. Więc to drugie określenie, drugi zaimek dzierżawczy nasz, chleb nasz, przypomina nam o obietnicach, które mamy, którymi, którymi musimy żyć i które musimy też w sobie odnawiać, w sensie pamiętać o nich i dziękować też za nie, żeby widzieć, że tak naprawdę mamy wszystko poprzez działanie Boga, poprzez Jego obietnice. Trzecie określenie, nasze winy. Tu możemy troszkę uprościć, żeby już nie rozbijać tak teologicznie, czym jest wina, kara, grzech, czyn popełniony taki, tylko patrzymy ogólnie, ta wina jako coś złego, co zrobiliśmy. I tu jest to bardzo ciekawe, bo nasze winy są rzeczywiście czymś najbardziej naszym, czym mamy bez Boga. Dosłownie, no bo jeśli jesteśmy bez Niego, działamy bez Jego woli, bez Jego zgody, robimy coś, co Jemu się nie podoba, no to jest to grzech, który jest nasz, jest częścią naszego życia, jest częścią naszej historii. I tak też wielu świętych to określało. Święty Franciszek, święty Hieronim, no i inni jeszcze, że tak naprawdę naszą jedyną własnością są nasze grzechy. Święty Franciszek, my, my często go kojarzymy z ubóstwem, jako biedaczyna z Asyżu i słusznie, ale są takie dwa wymiary ubóstwa, na które Franciszek subtelnie, ale znacząco zwraca uwagę i nie są związane z pieniędzmi, chociaż wiemy doskonale, że bardzo stanowczo braciom w tamtym czasie zakazywał przejmowania pieniędzy, co dzisiaj oczywiście no, jest niemożliwe, życie się na tyle zmieniło, ale chodzi mi o to, że ubóstwo Franciszka idzie jednak dalej, o wiele dalej niż kwestie materialne. To jest właśnie kwestia grzechu i kwestia własnej woli, której się wyrzekamy ze względu na wolę Ojca. To tak naprawdę jest ubóstwo franciszkańskie, czyli to, żeby się wyrzekać własnej woli, żeby przyjąć wolę Ojca. Ale wracam do mm, tych naszych grzechów. To właśnie Franciszek między innymi mm, wśród innych y, mędrców świętych y, zwraca uwagę na to, że rzeczywiście naszą własnością są przede wszystkim grzechy, bo to jest coś, co myśmy wyprodukowali, coś, co urodziliśmy, coś, co jest naszym dzieckiem, częścią nas, coś, coś, co jest niestety do nas podobne. Jeśli byśmy użyli tego obrazu biblijnego, że my zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga, To, to my tworzymy niejako zło, tworzymy nasze grzechy, które potem niszczy oczywiście nas. Skutkiem grzechu jest śmierć, więc to jest ta, ta własność tragiczna. I, I z tej własności nie potrafimy się sami wydobyć. Nie potrafimy sprawić, żeby winy nie były nasze, żeby grzechy nie były nasze. Jeśli raz są nasze, na zawsze będą nasze, chyba że Bóg to zmieni. Nie ma innego sposobu odcięcia się, oderwania od własnego grzechu niż krew Chrystusa, niż decyzja Jezusa, żeby umrzeć za nas, co przecina tę więź, tę, tę pępowinę ja i mój grzech. Więc to jest tragiczne określenie. Nasze winy. No i o to zresztą prosimy w Ojcze Nasz, odpuść nam nasze winy, uratuj nas od naszych grzechów. Weź z naszego życia to, co nie jest Twoje, a jest nasze. To jest też ta granica. Jeśli coś nie jest Boga i jest nasze, no to, to staje się grzechem. Czyli jeśli coś się Bogu nie podoba, nie pochodzi od Niego, to, to ostatecznie to stanie się naszym jakimś balastem, ciężarem. Gdyby sobie wyobrazić jakąś osobę, która płynie i, i nagle jej podczepić pod nogi jakieś dwa potężne głazy, które ważą tam po pięćdziesiąt kilo. No to to jest obraz grzechu. I tak długo jak Bóg nas nie uratuje od nich, nie, nie, nie odetnie od nich, tak długo będziemy, będziemy tonąć. I to jest smutna prawda o nas. To jest ta, ta pewna własność, ta naszość, która, która nas niszczy. No i wreszcie czwarty krok, czwarty zaimek nasz, nasi winowajcy, czy nasz winowajca, jakiej tam sobie liczby chcemy użyć. To jest bardzo znowu ciekawe zaproszenie do, do spojrzenia na, na to, co mamy, bo po pierwsze, zawsze są ludzie, którzy popełniają grzechy, które nas ranią, które będą nas dotykać. Nie zmienimy tego, bo, bo do końca świata niestety grzech będzie działał i będziemy my go popełniać, a grzech, jak wiemy, ma swoje skutki społeczne, czyli wpływa na innych, nie tam społeczne w sensie tam narodu, państwa, polityki, tylko społeczne w znaczeniu połączenia między ludźmi. Są pewne połączenia między sercami, które y, mogą komunikować dobro i zło. I jeśli popełniam grzech, no to on ostatecznie też prędzej czy później uderzy w ciebie. Nawet jeśli to jest grzech, który popełniam gdzieś tam w ukryciu, nikt o tym nie wie, ale ten grzech niestety ym, roznosi się, to tak jak jakiś brzydki zapach. Nie, nie, nie jestem w stanie rękami go zakryć. Y, on gdzieś tam prze, przefrunie nawet przez jakąś ścianę, przez drzwi zamknięte. Y, więc zawsze będą osoby, które będą popełniać grzechy y, i te grzechy będą w nas uderzać. To będą winowajcy, ci, którzy będą mieli winę wobec nas, grzech przeciwko nam.
Tego nie zmienimy. Natomiast na ile oni będą nasi, to już jest nasza decyzja znowu. Chodzi mi o to, że możemy kolekcjonować grzechy innych, czy ich przewinienia przeciwko nam, ich winy możemy zachowywać. Paradoks polega na tym, że człowiek, który popełnił grzech przeciwko mnie, może się nawrócić szczerze, prawdziwie, święcie. Bóg ten grzech może mu odpuścić. Ten człowiek może przyjść do mnie i prosić o przebaczenie i może wypełnić wszystko to, co zrobić należy, żeby to przebaczenie otrzymać, czyli zadość uczyni za grzech, odpłaci mi tam pięciokrotnie, jak Zacheusz, dziesięciokrotnie, czy tam ilokrotnie yy, by trzeba było, a ja mimo wszystko jego winę chcę zatrzymać, bo nie chcę mu przebaczyć, nie mając żadnych podstaw ku temu, jedynie moje, moją złą wolę, moje nienawrócenie, albo moja zazdrość, że ten człowiek się nawrócił, chociaż popełnił poważne grzechy. Ja wydawało mi się, że jestem taki super święty i cudowny i widzę, że nie potrafię mu przebaczyć. I teraz to mnie wkurza, bo widzę, że on jest lepszy niż ja, chociaż jest gorszy niż ja, bo popełnił grzechy. Więc może tak być, że mój winowajca, czy nasz winowajca, nie wchodzę w ogóle w to określenie liczby mnogiej nasz, a mój, bo to też jest bardzo ciekawe, bardzo też jest to połączone z pierwszym czytaniem, chodzi mi o Abrahama, ale, ale to już nie na dzisiaj. Więc to już nie, nie trzymamy się tego, że to wspólnotowo my mówimy, tylko na zasadzie coś, co, co przynależy do mnie. Więc może tak być, że te winy czyjeś przechowuję ja, zachowuję ja w sobie, mój winowajca, yy, któremu nie chcę odpuścić. Yy, I to znowu jest pewna własność moja, która jest dla mnie tragiczna, którą ja tworzę fikcyjnie. Znaczy mam naprawdę te, te, te winy tego człowieka w sobie, zachowuję je, noszę, chcę pamiętać, rozważam je na nowo i na nowo go oskarżam i na nowo chcę go yy, ukarać za to, co zrobił. Yy, I to jest ta, to posiadanie na zasadzie pewnej kradzieży jakby. Yy, no może to jest takie troszkę zbyt poetyckie określenie, ale mam nadzieję, że, że jest to na tyle jasne, yy, że wiecie, o co chodzi, czyli że przypisuję ciągle komuś jego winę, zachowując ją w gruncie rzeczy w sobie. I to jest znowu coś, co, co, o co prosimy, żeby tak nie było. Jezus już wtedy, mówiąc o mnie, bo mnie też uczy tej modlitwy, mówi: Mateusz, widzisz, będzie problem z tobą, bo, bo będziesz zachowywał grzechy innych, więc wołaj do Ojca, żeby odpuścił twoje winy, tak jak ty odpuszczasz, czyli żebyś ty też odpuszczał twoim winowajcom, bo są ludzie, którzy przeciwko tobie będą występować zawsze, ale to nie jest powód, żeby kolekcjonować ich grzech, żeby się tym grzechem zajmować.
Żeby czynić ich winę, ich grzech, ich słabości twoimi, żeby były ciągle w twoim sercu. Odpuść sobie. Nie, nie traktuj tego wszystkiego tak poważnie, że ktoś cię zranił, skrzywdził. Skup się bardziej na Ojcze nasz niż na naszych winowajcach. Dlatego Ojciec jest też pierwszy, dlatego ta naszość Ojca jest zupełnie na innym poziomie niż naszych winowajców. W takim skrócie powiedzmy te, to spojrzenie na cztery zaimki dzierżawcze dotyczące pierwszej osoby liczby mnogiej, żeby już tak gramatycznie się lekko zakręcić. Ja to zostawiam wam do rozważenia osobistego, jako pewien wstęp bardziej niż jakieś takie ogólne czy całościowe określenie tego. Dla mnie samego jest to fascynujące. Potem jeszcze dopasować do tego te trzy zaimki twój, kiedy mówimy do Pana Boga. Twoje imię, Twoje królestwo, Twoja wola. To też jest bardzo ciekawe, ale to niech na razie wystarczy i niech Pan obdarzy was pokojem.